Witajcie prawdziwi Polacy w grupie trzy razy P P. Zrobiłem wcześniej filmik, czy będzie drugi atak na Iran, na irańskie dzieci. Tłumaczyłem również, że no, tam wywieziono ten uran, rozprzestrzeniono po całym kraju, w inne miejsca. Atak się nie udał. E, I że, mm, że drugi atak, jak miałby być, to chyba na cały Iran po kolei od początku do końca, e, czyli, czyli na wszys- e, czyli wybicie wszystkich dzieci, tak jak w Palestynie. No i teraz, no i teraz Antychryst pod dwoma postaciami spotyka się w Waszyngtonie. Antychryst z, z piekła Izraela i Antychryst, którego postać jest w U S A, czyli Trump. Spotykają się razem w Waszyngtonie, w Białym Domu, więc, więc to przy okazji możecie zobaczyć, jak dwie, dwie okrutne postacie razem i jak ze sobą współpracują i kogo, kogo wspieracie, bo są tacy, co wspierają przecież piekło i wspierają diabły i demony, sataniści i, i tak to można nazwać, sataniści i poddani, poddani Antychrysta. I w jakim kontekście się spotykają, by, by celebrować nie tylko wcześniejszy atak na irańskie dzieci, atak na syryjskie dzieci, na jemeńskie dzieci, na palestyńskie dzieci. Teraz palestyńskie dzieci cierpią jeszcze mocniej, bo temat został przyciszony specjalnie, żeby dokonać teraz, już dokończyć tą czystkę Holokaust na Palestyńczykach. I, i ale, ale chodzi o to również, że, że teraz będzie atak na, na Iran razy dwa, czyli <laughs> drugi pewnie mocniejszy, no bo skoro ten pierwszy miał się udać i był niby mocny i się nie udał, to teraz drugi prawdopodobnie będzie mocniejszy, żeby wybić więcej tych dzieci irańskich. I ten atak, atak albo już się odbył jako tajna operacja gdzieś tam w nocy, dzisiaj w nocy, albo, albo, albo się odbędzie. Na pewno nam nie powiedzą. Będą chcieli to zrobić po cichu, tajnie, ewentualnie później najwyżej będą się chwalić. No, no, zrobiliśmy atak, teraz, teraz, teraz Bo Trump się przecież chwalił w tym, tym pier- pierwszym atakiem terrorystycznym U S A i Izraela na Iran. A atakiem terrorystycznym, e, takie przyszły czasy, że terroryści chwalą się atakami terrorystycznymi na jakiś kraj, suwerenny kraj. E, no i ten może będzie chwalił się później, ale e, puszczę wam kawałek informacji. E, informacja jest z wczoraj, więc dlatego mówię, że ten atak mógłby już być i nawet w tej informacji jest, e, że spotykał, spotyka się antychryst pod dwoma postaciami, czyli jest jeden antychryst, ma dwie postacie, Netanyahu i Trump, e, i spotyka się lub trzy postacie, bo tak się zastanawiałem, czy Kim Jong-un też nie jest antychrystem. E, I, i spotyka się, spotyka się i, i atak. Mówią, mówią o tym, że source, czyli mówią o tym te informacje, że, że właśnie teraz będą bombardować irańskie dzieci po raz drugi i po to się praktycznie spotkali. Posłuchajcie, ja wam postaram się przetłumaczyć też.
Or the celebration of the mass murder of hundreds of thousands of people in Gaza. But no,
Czy może, bo, czy, bo on tu kontekst ściągnie, czy może spotkali się te Netanyahu i Trump, żeby celebrować masowe mordowanie, czyli ten Holokaust na Palestyńczykach w Palestynie? No nie.
no, it's now clear that what they are celebrating is the absolutely imminent
Teraz jest jasne, że to, co teraz celebrują, czyli te spotkanie, to jest y, absolutnie nadciągające. Imminent. Nadciągające.
second American attack on Iran. Iran
Second attack American on Iran, czyli y, drugi atak y, reżimu amerykańskiego, czy terrorystów amerykańskich na Iran. Bo inaczej nie można tego nazwać, jak ktoś od tak sobie atakuje e, jakieś państwo.
just closed its airspace. Sources close
Iran e, zamknął właśnie przestrzeń powietrzną. No.
to the American Department of Defense say that a second wave of U S bomb attacks on Iran are imminent.
E, Yy, osoby z Departamentu Obrony Ameryki yy, powiedziały, że yy, drugi atak na Iran jest, yy, jest na, że nadciąga drugi atak na, na Iran, drugie bombardowanie Iranu. Jeszcze raz puszczę wam ten, tą końcówkę tu.
The American Department of Defense say that a second wave of U S bomb attacks on Iran are imminent.
Second.
Imminent.
Imminent. Czyli nadciąga, nadciąga. Eee, mówiłem o tym we wcześniejszych filmikach, że z piekłem trzeba walczyć. Nie ma ceasefire. E, I tu on chyba też mówi,
Could be now, might be while we're on the air.
mówi, że może być nawet teraz ten atak. Nie wiemy nawet o tym.
Quite likely before we go to sleep tonight. So when they talk of ceasefires, when they talk of the resumption
When they talk. Ceasefire. Czyli kiedy słyszycie, i ja to samo mówię, kiedy słyszycie, że piekło Izraela czy piekło Ameryki mówi ceasefire, ceasefire, z Palestyńczykami ceasefire, z, z, oni nie nazywają ich Palestyńczycy, ja nazywam ich Palestyńczycy, bo to są dla mnie bynajmniej ludzie, e, tacy jak ja czy wy. I, i czy tam Syria, ceasefire, Jemen, Jemen ceasefire, Iran ceasefire, Iran ceasefire. Jaki ceasefire? Z piekłem nie ma ceasefire i to widzicie ewidentnie, że piekło tylko krzyczy ceasefire, żeby im się tyłek nie palił. Po to krzyczy piekło ceasefire, czyli żeby rakiety zwrotne na przykład nie leciały, czy, czy z Jemenu, czy z, Ir- z Iranu, czy, czy z Chin, czy skądkolwiek nie leciały na Amerykę, czy, czy na I- Izrael, to wtedy ceasefire, ceasefire, nie strzelajcie do nas, nie strzelajcie, a później da, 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 we wszystkie dzieci dookoła strzelają. A jak tylko podnosimy się i mówimy stop, nie strzelajcie w nasze dzieci, to ceasefire, ceasefire, a jak tylko siadamy, to ta, da, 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 da i znowu strzelają w nasze, w nasze dzieci. Z piekłem nie ma ceasefire. Albo zwyciężymy piekło, albo przezwyciężymy te zło, które urosło do ogromnych rozmiarów na cały świat, albo cały świat będzie właśnie tak wyglądał jak Palestyna. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy.